Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak klonować itemki. Ma to działać mniej więcej tak. Więc będziemy potrzebowali y, jedną czerwoną pochodnię, trochę redstone'a, trzy repeatery, trzy byle jakie klocki i klocek, który chcemy sklonować. Oraz y, piston klejący i piston zwykły. Piston zwykły kładziemy tutaj w ten sposób, a klejący zaraz obok niego tutaj. Teraz za tym klockiem kładziemy trzy byle jakie klocki, za tym pistonem. Raz, dwa, trzy i kładziemy na nim redstone. Teraz od tego pistona ciągniemy redstone, tak żeby tu była przynajmniej jedna prosta. I łączymy te dwa pistony ze sobą redstone'em. O, trochę za mało miejsca. Teraz robimy tutaj, yy, stawiamy tutaj redstone'a jednego, a tutaj w jednej linii kładziemy ponownie cztery redstone'y. Robimy jeden klocek przerwy i ponownie kładziemy cztery redstone'y. Teraz y, bierzemy repeater, kładziemy go tu w tą stronę i tutaj ustawionego w tą stronę. Teraz tutaj kładziemy repeater ustawiony w tamtą stronę i klikamy w niego dwa razy. Teraz w tym miejscu albo w tym yy, musimy jak najszybciej postawić pochodnię yy, i ją zepsuć, tak aby to wszystko zaczęło migać. Jeśli się nie uda, trzeba zniszczyć redstone i spróbować ponownie. O, ma to wyglądać w ten sposób. Teraz kładziemy ym, klocek, który chcemy sklonować w tym miejscu, a to łączymy. Voila! Tak to wszystko powinno wyglądać.
W jednej linii może być do dwunastu klocków. Około dwunastu klocków. Teraz sprawdzimy, czy te sprawdzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Tak. Więc powinno to wyglądać tak. Dziękuję Wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Do widzenia, cześć. Komentował Dariusz Pako- RysiuWroc. Do zobaczenia.